Siemano, witam Cię na kanale iifymek. Dzisiaj zajmujemy się tematem, który powraca jak bumerang, czyli lecimy z testem drwali oraz rywali, ponieważ Max Premium, przed którym się znajduję, wypuści teraz ofertę nowych burgerów Umami. Będziemy jeść, będziemy jeść, Wojtek, gdzie?
Po raz kolejny.
A ja Cię zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ pamiętaj, że to jest drugi kanał, nie ten pierwszy. Subskrybuj, dobijmy tutaj pięć tysięcy polubień, a my lecimy z testem pierwszych nowości. Rozpoczynamy od Max Premium, ponieważ e, wjechały tutaj burgery Umami. Jest to burger rywala z bardzo dziwnym smakiem. Masz tutaj połączenie słonego oraz słodkiego, więc jestem ciekawy, jak będzie smakować ta pozycja. E, ja bym poprosił tego burgera rywala Umami.
Dobrze, na wołowinie, kurczaku, wege?
E, to poprosiłbym trzy. Wziąłbym trzy opcje, popróbowałbym sobie wszystkie trzy. Pozdrówcie.
Pozdrawiamy Poznań, cały Poznań.
Pozdrowiamy. Cały Poznań, pozdro!
Poznanie, Poznanie!
Dobra, mamy nasze całe zamówionko. Trzy razy różne pozycje. Raz, dwa oraz trzy. Ej, trzy zestawy z frytek. Chciałem dwa, ale dobra, no niech będzie.
No to mamy więcej.
Ej, dobre, jakie dzisiaj są.
No tutaj smak z premium są dobre ogólnie.
Ale inne są. Bo zawsze miałem wrażenie, że były bardziej cienkie i takie mm, suche.
Jak inne?
Chyba jakaś nowa receptura jest. Czyli mamy tak, kurczak, bekon z wołowiną oraz planta. No i teraz powiem ci tak, że mm, wziąłem sobie od razu sos Tysiąca Wysp, czyli nowość z K F D. Szybka <laughs> zmiana miejscóweczki była. Zaczynamy od wersji z kurczakiem. Ona jest chyba bez bekonu. Zobacz. Umami. Burger umami e, charakteryzuje się tym, że mamy sos z trufli. Jest drugi sos jagodowy, czyli mamy coś słonego, coś słodkiego, takie zmieszane, czyli powinna być równowaga smaku. Zobacz, jest tutaj, ale czuję ten zapach już.
Że jest średni.
Trochę pacha jest. Nie wiem czemu, no ogólnie dla mnie ta trufla tak, jak jest za mocno intensywna, trochę czu, czuję jakby spod pachy był. <laughs> E, mamy ten sos, y, mamy ten kotlet serowy, jest tutaj kotlet mięsny i zobacz, jest jakaś czerwona cebula oraz inny, no ej, mega, mega, no.
Ej, ale zaleciało mi teraz ten zapach. I to taki nieprzyjemny, szczerze mówiąc.
No tak, ta trufla trochę dziwnie ci powiem, smakuje, ale nie zrażajmy się zapachem, musimy sprawdzić smak. Ogólnie podoba mi się ta bułka, jest taka troszeczkę inna, mi, mi ona przypomina taką śniadaniową z McDonalda.
No, bułka wygląda spoko, ale te dodatki takie...
No, no tak kurde, zobaczmy. Powiem ci, że wersji z kurczakiem jeszcze nie testowałem. Wersję z wołowiną, nie oszukuję cię, już tutaj sprawdzałem na odcinku na głównym kanale, który był jakiś czas, czas temu. I powiem ci, że wersja z kurczakiem naprawdę siedzi lepiej. Mam wrażenie, że po prostu ten ser do, dobrze się równoważy i ta trufla do kurczaka lepiej pasuje niż yy, wołowina, chociaż jeszcze tutaj wołowiny nie testowałem. Ale jest mega ciągnący się ser, zobacz to.
Podsumowując, tutaj dałbym takie cztery na siedem. Jest to zjadliwe, jest to dobre, ale szczerze mówiąc ta trufla nie jest jakoś tak mocno pasująca do tego typu burgera. Jakby było jej trochę mniej. Ona jest za intensywna.
Okej.
Po prostu trufla jest mega intensywna w smaku i wydaje mi się, że ten ptak zaraz podleci i frytkę, nie? Masz. <laughs> Jak zjadł, człowieku. Głodny.
No jak?
Masz. Masz, jedz. Dobra. Czyli co, mamy wersję z kurczakiem za załatwioną. No, zaraz tu przy, przyleci, dajesz? <laughs> Mamy nowy sos z K F D o smaku tysiąca wysp. Musiałem wziąć sobie frytki, żeby sprawdzić z tym sosem, więc od razu wykorzystamy tutaj do spróbowania. Co jest ciekawe, tutaj mamy koperek w środku w tym sosie. Sos jest koperkowy, ma on bardzo mało kalorii, ponieważ na sto gramów dziewięćdziesiąt trzy kalorie, to jest mega mało porównując do tradycyjnych takich sosów, które są mm, mega tłuste. Więc w porcji mamy tylko pięć kalorii. W takiej porcji na przykład jak sobie klekniesz, to jest tylko pięć kalorii, więc praktycznie można powiedzieć, że to jest zero w cudzysłowie. I naprawdę sam w sobie sos jest mocno koperkowy. Myślę, że jak użyjemy go jako dodatek do jakiegoś burgera, wrapa czy do innych pozycji, to będzie zajebiście się komponował w fast foodowych sprawach, a nie będzie dawał kalorii. Więc pamiętaj, kod iifym daje ci rabacik na zamówieniu, na przykład na takie sosy. Ale tam masz ogólnie mnóstwo rzeczy, człowieku, ciuchy, yy, suplementy, żywność, wszystko. Z kodem iifym jest taniej. No jestem ciekaw teraz twojej opinii.
Czekaj, z tej strony jest? No to spróbuję z tą truflą. Nie wiem, no nie jest to jakieś złe, ale... Nie wiem, przeszkadza mi ta trufla. Z trójkę bym dał maksymalnie, bo jak chodzi o burgery, to właściwie wolę z kurczakiem, ale nie wiem, ten posmak jakiś taki dziwny. Trójka.
Okej. Dla mnie po prostu kurczak lepiej się komponuje z tym sosem, ale zobaczmy jeszcze, jak będzie smakować wołowina. <laughs> Ten taki je, człowieku. Na redukcji chyba był gołąb, nie?
Wie, jakie miejsce sobie wybrać, że przy Burger Kingu, człowieku.
Tak jest. No. Nie ma chustek.
No to czekaj.
Człowieniu. Czekaj, może, może coś mam tutaj.
Nie, dobra.
Bluzę?
Znaczy w spodnie tu.
Truflą będziesz na... <laughs> Teraz pachą będziesz nawalał.
Ej. No nie, ja w spodnie to wytarłem.
Słuchajcie, moi mili, mamy tutaj teraz pozycję, na której powinniśmy się najbardziej skupić, czyli wołowina. Wołowina w burgerze jest naprawdę podstawą. No i zobacz, znowu mamy tutaj bułeczkę, znowu mamy bekon tym, tym razem. Może on pomoże, że będzie mniej ta trufla wyczuwalna. Jest ser, jest kotlet, jest jakby ta potężna ilość cebulki oraz sosu. Szczerze, już czuję. No weź zobacz.
Ja też. No, ale ja już stąd czuję.
Tu jest pacha, tu jest pacha razy dwa.
A na wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że mi ręka teraz śmierdzi, bo czuję. <laughs>
<laughs> Powiem ci, że bekon naprawdę dodaje. Jest taki bardziej mięsny, ale ta wołowina jednak dla mnie gorzej tu pasuje. Wolałbym wersję z kurczakiem i z bekonem. To chyba byłaby moja najlepsza topka, jeżeli chodzi o zestawienie takiej opcji tego burgera umami, według mnie najlepsza.
A można było tak wybrać.
Mhm. I fajny jest ten ser. Powiem ci, że uważam, że ten ser jest lepszy niż w Drwalu.
Tak?
No. Żeby ten burger był zajebisty, uważam, że trzeba byłoby wywalić ten sos truflowy.
No.
No zdecydowanie.
Dać kurczaka, dać bekon i byłoby naprawdę pięć na siedem. A tu bym dał, myślę, że maksymalnie trzy na siedem.
Prze... Przekombinowali po prostu.
Przekombinowali. Jest taki po prostu, przez to, że on jest jakby taki słodko-słony, to on jest taki nijaki.
Mhm.
Chcesz próbować chyba nie, nie?
Gryza spróbuję, ale...
Człowieku.
No ja, ja już wiem, jak to będzie smakowało.
Ale mi wali ręka.
No ja...
No co jest?
Ja tak samo i najgorsze, że spodniej ręka.
No, ale nie wiem, co jest grane.
Mm. No.
Czyli wersja z wołowiną jest słabsza niż kurczak. Zgadzasz się z tym?
Dla mnie jest porównywalne. Takie weź.
Okej. Czyli przez tą truflę po prostu mm, słabiej to smakuje.
O. Ta trufla odpada.
No to jeszcze została nam najmniej męska opcja, czyli mamy tutaj wersję V J. <laughs> Zobaczymy, no. Ale wizualnie nie wygląda źle ten burger, zobacz, nie? Jeżeli chodzi o burger e, wegetariański, tak to można powiedzieć, bo nie wiem, czy on jest wegański, chyba wegetariański, no.
Bezpiecznie we wega wegetariański powiedzieć.
Wegetariański, no mamy znowu tą truflę, znowu ser i jest ten kotlet, który jest taki dziwny, czerwony, jakby z soczewicy chyba był, nie wiem.
By trzeba doczytać.
Doczytamy później. <laughs>
<laughs> Zrobimy research później.
O nie.
Nie?
W sensie, mam wrażenie, że jest dołożone coś, co nie ma smaku. Po prostu jakbym miał kolejną warstwę takiego plastikowego krążka, w sensie no nie plastikowego. Jest taki po prostu dodatkowy gumowy krążek, który nie ma smaku.
Tak?
No nie wiem, <laughs> dziwny wkit, ale szczerze mówiąc, na tle tamtych wersji to nie jest on dużo gorszy, tylko po prostu jest taki inny. Na tle wegetariańskich kanapek to uważam, że jest to jedna z lepszych wegańskich czy tam wegetariańskich pozycji, no bo jednak jest sporo smaku, jest ten ser, to dodaję.
Tak?
Często pozycje wegetariańskie mają to, że po prostu są takie nijakie, a tutaj jednak no jest na tyle różnoraki skład, że jednak ten smak jest.
Mhm.
Tylko po prostu no nie ma mięsa.
<laughs>
<laughs> No więc tu bym dał też trzy na siedem. Podsumowując, najlepszy burger umami to kurczak, dodatek bekonu, frytki, no i so sosik z K F D. <laughs> Ogólnie jesteśmy pod McDonaldem i jest teraz premiera dzisiaj i ja, myśl, ja myślałem, że to będzie premiera taka, że będzie można samochodem podjechać i wziąć albo wejść. A jest taka kolejka, że człowieku by trzeba z godzinę albo z dwie nawet stać, nie?
No. No. Lekko.
Odklejone fest to jest. Więc niestety trzeba będzie przesunąć premierę testu drwala na kolejny dzień. Mam nadzieję, że już wtedy będą, ale ty to zobaczysz od razu. Dobra, jestem pod makiem, ale o totalnie innej godzinie. Jest, patrz to, jest po północy, a wiary jest naprawdę mega dużo, więc to jest naprawdę... Wiara oszalała na punkcie drwali. Spadam kupować do środka i zobaczymy, co tam jest. O gościu, w środku mnóstwo ludzi. Za godzinę zamykałem tego maka, a ludzi było tyle jak na otwarciu. Więc czy na otwarciu, czy na zamknięciu ludzi jest naprawdę od groma. Cztery nowe drwale z żurawiną, zwykły, z kurczakiem oraz z ognistymi papryczkami. To są chyba papryczki jalapeno? Nie wiem. Muszę gdzieś stanąć, żeby je zjeść, bo nawet nie było gdzie stanąć. Tyle samochodów po prostu dookoła. Dramat. No, oszaleli na punkcie drwala. Jak co roku, ale w tym roku mam wrażenie, że jeszcze mocniej. Witam cię na nocnym teście drwali. Mam nadzieję, że mnie od tych drwali nie powali. Taki drwal. Ej, patrz, oni tu zrobili też tak, że właśnie tam gdzieś wduszasz, taki masz smak.
Zobaczymy.
Ja nie wiem, czy tak jest. Ej, jest, faktycznie, patrzę. Tam gdzie wduszasz, taki masz smak. Nie wiem, jaki to jest, ale to jest pewnie ognisty, bo jest Czerwony. Ten jest pewnie z wołowiną klasyczny. Ten jest pewnie biały, czyli co? Nie, z kurczakiem może jest jakiś. Ej, nie, to jest zwykły.
No.
To jest opakowanie, a to są modyfikowane. Dobra, tyle drwali. Dobra, bierzemy sobie pierwszego drwala. Myślę, że to jest klasyczny. Klasyk. Pachnie drwalem. Powiem ci, jeszcze taki mały up- update od kuchni. Tak się źle czułem po tym Max Premium, że nie wiem, co jest grane. To ogólnie nagrywamy następnego dnia, czyli my jesteśmy już dzień po premierze, a i tak jest wiary pełno o północy, po północy, prawie pierwszej. Klasyczny drwal, tak się prezentuje, czyli bułka z boczkiem. W środku co mamy? Sosik, mamy sałata, jest y, prażona cebulka, kotlet wołowy, kotlet serowy, boczek, bułka z sera nie ma? Nie, jest ser panie, panierowany, no. I właśnie chciałem sprawdzić, czy w tym roku się będzie ten ser ciągnął. Ej, co jest? Zimny kotlet. Nie, no, ciepłe. Ciepłe, ciepłe. Dobra, sprawdzam. I teraz pytanie, jest naprawdę sens zrobić tyle zachodów wokół tej kanapki? Jest dobra. Szkoda, że picia nie wzięłaś. <gasps> Ja pierdzielę, nie, nie mamy nic. Uważam, że drwal jest przehajpowaną pozycją, ale naprawdę jest bardzo dobry. No dałbym tutaj pięć na siedem, może i nawet szósteczkę, bo naprawdę fajnie się to wszystko komponuje. No jednak to jest klasyk, no mogą być rywale, mogą być jakieś inne zamienniki, ale jednak no co oryginał, co klasyczek, to klasyczek. Dałbym tutaj piąteczkę. W tym roku smakuje równie dobrze, co w zeszłym i dwa lata temu i trzy lata temu. To lecimy z kolejnym. Teraz mamy takie opakowanko, gdzie mamy wbity biały przycisk. U, i co tu będzie teraz? Ja obstałem, że to może być albo kurczak, albo żurawina. Kurczak albo żurawina. Już jest wołowina, to widzę. Ale czy jest żurawina? Nie, to nie jest żurawinowy. Chrzanowy to jest. Ja nie lubię chrzanu. What the bro? Co jest? Naprawdę, to jest chrzanowe. A nie masz żurawiną w takim razie? Nie wierzę, ty. A w ogóle jak cena w tych wszystkich drwali? What the... sto sześć złotych za cztery drwale? sto sześć sześćdziesiąt? Chrzanem, żurawina, papryczka i drwal. Nie ma z kurczakiem w tym roku? No to trudno. Bierzemy z chrzanem. No to nie, no dla mnie z chrzanem będzie średni, bo ja nie jestem chrzanowy gość. Powiem ci, że drwal z chrzanem jest bardzo podobny do drwala klasycznego, no bo jednak te same składniki, tylko mamy chrzan dodatkowo. No i kurde ci powiem, że nie wiem, może w tym roku dojrzałem, ale bardziej mi ten chrzan smakuje niż w zeszłym roku, roku Double Rock. Ale dałbym tutaj notę niżej, czyli tam dawałem piątkę, tu dałbym czwórkę, cztery na siedem, ale kurde, ma coś w sobie. Jak nie dadzą tego chrzanu za dużo, to jest spoko. Jak go dadzą za dużo, to będzie zajebiście chrzanowy. Na razie drugie miejsce. Ty, ty jesteś chrzanową babką?
Mój stary mnie wychowywał na chrzanie.
Tak? Tarci chrzan, czy co?
Nie, wszystko było z chrzanem.
Jest, jak jesteście wychowywani na chrzanie, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu chrzan. Ej, co jest? To jest yy, ostry.
Ej, to jest niedobre.
No chrzan. To, to jak wychował cię na chrza, chrzanie?
To jest jakiś, to nie jest chrzan prawdziwy na pewno.
Nie, jakiś sos. Ej, to to jest, tu są papryczki, widzę. A nie, to jest pomidor czy papryczka? O co chodzi? Papryczkę. Ej, to... Patrz, czemu nie zrobili czerwonego na ostry, tylko brązowy na ostry? Czyli to jest z żurawiną. Czerwony z żurawiną? W sumie żurawina jest czerwona. Ale czerwone papryczki są bardziej ostrzejsze, ja bym to, to bardziej porównał. Ale leci z tego burgera. Dobra, zobacz, najbardziej tutaj Messi. To jest najbardziej Messi burger brudzący.
Per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi.
W tym momencie najbardziej brudzącą pozycją z maka według mnie jest drwal z żurawiną. No patrzcie, jaki ubrudzony jestem już. Bułka taka tutaj w środku Wszystko to samo, że będę ci pokazywał, tylko że masz żurawinę w środku, a ta żurawina tu jest. O, mówiłem, że nie będę ci pokazywał, ci pokażę. Dobra, tutaj żurawina. O, dobra, próbuję. Uwaga! Ej, szczerze? Mało czuć tą żurawinę. Mogłoby być więcej? Co to za pies tu?
Przybąkał się.
Jakiś pies tu wszedł. Ej, no, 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 no.
Lepszy niż żurawina? Niż chrzan? Nie lepszy.
Lepszy niż chrzan, ale nie wiem czy nie wiem czy nie jest na równi z tym kla klasykiem. Jakby było więcej tej żurawiny, byłoby lepiej według mnie. Przez te wszystkie sosy ten smak po prostu zanika. Ale uważam, że kurde, ile mu dać? Poczekam na opinię eksperta wychowanej na tym, na chrzanie. Jest, cały jestem brudny.
Ej, oni oprócz tego dali tu majonez.
Majonez? Ej, faktycznie. Nie, to ta, taki sos też tam masz. No chyba też.
No to zerknij. No to zerknij, czy masz tutaj.
Poka. Gdzie masz biały, biały sos?
No ten, ten.
Nie, to jest sos y, drwala. Dali go dużo więcej i on się słabo komponuje z tą żurawiną.
Dużo więcej.
Po prostu mhm. przyćmiewa smak żurawiny.
Mhm.
Co powiesz, Loki, jak skomentujesz ten ser? Finalny drwal, ostre papryczki, czyli nowość, której jeszcze nie było. I są jeszcze McFlurry zimowe i zakręcone frytki. Ja pojadę do Maka jeszcze to kupić, więc oglądaj do końca. Pojedziemy po te zimowe McFlurry jeszcze. Muszę je mieć, muszę spróbować na tym odcinku. Oba. I to jest właśnie czerwone jalapeno. To wygląda jak pomidor. Ej, to jest pomidor. Nie, to nie jest <laughs> pomidor. Ej, to jest ostre w kit. Patrzcie to. Ostre papryczki, czyli spicy pozycja. To, na co czekałem najbardziej. Ostry drwal.
Wszyscy chyba na to czekali.
No. I tu czerwona papryczka. Ostra papryczka. Chyba nie trafiłem na tą papryczkę. Nie jest, ale ona nie jest taka ostra.
Nie ostre?
Nie jest.
Może daj osobie, która nie ogarnia ostrego.
Ej, co jest? Znaczy jest ostra, jest pikantna, jest fajna właśnie, taka podkręcana smak, ale to nie jest takie ostre. Ja widziałem takie przesadzone reakcje na tego burgera, że o, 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 jaki gorący. Znaczy o, ostry, ale nie był. Nie jest taki ostry, nie? Mam wrażenie, że ten z jalapeno ostatnio był ostrzejszy.
Ej, ale jest mega dobre.
Jest dobry, jest najlepszy z tych wszystkich. Dałbym sześć na siedem, a zjadłem ci sałatę z dłoni.
Tak się... Ja myślę, da się.
Albo nawet siedem na, na siedem, no.
Mhm.
Dałbym tu albo sześć, albo siedem, muszę jeszcze gryza wziąć, ale ktoś mi wziął kanapkę.
Mega dobre.
Mega dobry, nie? Totalnie inny smak, nie? Taki, właśnie to jest coś, czego brakowało w tamtych, takiego przełamania.
Mega.
Bo tamten jest taki zakremowy, nie?
Mhm.
A tutaj jest takie spicy.
Mega dobre. Mhm. Koniecznie kupcie. Mega dobre.
Mhm, szczerze, siedem na siedem jest naprawdę zajebisty. Aktualnie topką jest ostre papryczki drwal z McDonalda, ale jedziemy po McFlurry i po zakręcone frytki z sosem śmietanowym, o ile będą w innym McDonaldzie, ponieważ tam nie mieli, ponieważ było po północy, a po północy nie sprzedają już McFlurry'ów. Co to w ogóle ma być, ziomek? Para, pa, pa, pa. Dobra, jestem już pod McDonaldem. Mam nadzieję, że tutaj będą McFlurry. Na razie widzę, że jest karetka pod Makiem. Mam nadzieję, że ktoś nie przeholował z drwalami. Chociaż nie, w tym Maku jeszcze nie ma drwali. Musiałem podjechać do innego. To zamawiamy. Zimowe McFlurry. I zakręcone frytki muszą być również. Ja bym poprosił zimowe McFlurry z Twixem, zakręcone frytki oraz sos śmietanowy, jeżeli są.
A jeżeli nie ma, to tylko te McFlurry.
Nie ma zakręconych jeszcze?
Dobra, to bym poprosił same te McFlurry. Mam! W końcu mam McFlurry. Zobacz, tak się prezentuje McFlurry w wersji zimowej. Zobaczmy sobie, czy jest ten ludzik w środku, bo miała być jakaś posypka z ludzikiem takim. Zobaczymy, wyłowimy jednego. O, jest choinka, widzę. Jest choinka, widzisz? To jest choinka, ale ludzika nie widzę, szczerze mówiąc. Nie, jest, sorry, jest, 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 piernikowy ludzik jest również. Mam info z pierwszej ręki, dziewiętnastego listopada wjeżdżają wszystkie smaki drwali, czyli nie jest tak, że wjeżdża tylko ten klasyczny, a reszta wjedzie później, tylko od razu wjeżdżają wszystkie, czyli już od tego czwartku będziecie mogli w każdym McDonaldzie spróbować ogniste papryczki drwala. A warto, według mnie, bo na razie ma siedem na siedem i zobaczymy, czy te zimowe McFlurry do tego dołączą. Na razie tam ta kanapka z itemem tego odcinka. Zobaczmy, czy to pobije. To jest Twix. Ej, dobre, serio dobre. Wziąłem sobie te McFlurry z karmelową polewą i powiem ci, że to jest naprawdę double combo, ponieważ nie dość, że mamy ten smak tutaj Twixa, który jest karmelowy, to jeszcze jest dodatkowy karmel. Win, win. Ale to siedzi. Dobre to jest, serio. Ej, ten Twix jest chyba dobrze wymieszany tutaj, bo mamy pod spodem. Ej, zobacz, jaki karmel jeszcze tu wyłowiłem. Mmm, pyszna, słodka bomba. Ciężko mi powiedzieć, co lepsze. Czy McFlurry, czy drwal, ponieważ inne kategorie, słodkie, słone, ale ja bym to złączył w jeden chamski zimowy zestaw. Ogniste papryczki drwal, do tego zimowe McFlurry. To jest kombo, na które daję siedem na siedem i to, i ten drwal to jest item tego odcinka. Subskrybuj ten kanał, wbijmy tutaj pięć tysięcy polubień i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Pamiętaj, subskrybuj ten kanał, bo to jest drugi kanał, to nie jest ten pierwszy, drugi. Pozdro.